W życiu tak jest, że nawet cukrzyk nieraz może sobie pozwolić na odrobinę szaleństwa, więc ja postanowiłem dzisiaj trochę zaszaleć. Przygotowałem sałatkę owocową. Sałatkę owocową, którą nazwałem sałatką rajską. No i cóż, cóż będzie się składało na tą naszą sałatkę? Oczywiście będą te produkty, które znalazłem tak naprawdę w szafie, tak? Czyli macie szafkę, wyjmujecie z szafki na przykład, w waszym wypadku możecie tam mieć truskawki na przykład w syropie, a możecie na przykład tak jak ja, jak teraz w tym momencie właśnie to widzicie, ananas, kawałki, do tego papaja, gruszka śnieżna oraz brzoskwinie. Cztery produkty, które złożą się na naszą sałatkę. Polejemy to sosem. Można powiedzieć, że sosem? No można powiedzieć, że sosem. Będzie to sos, który będzie się składał z jogurtu naturalnego, który jest tak delikatnie kwaskowaty, więc postanowiłem trochę dodać do niego banana, zmiksować go z bananem, więc będzie to trochę jogurt bananowy. Polejemy naszą sałatkę właśnie tym i posypiemy szczyptą cynamonu. I będzie to naprawdę coś wyśmienitego, taka poranna, na przykład orzeźwiająca sałatka, albo na noc taka delikatna kolacja. Więc ja się zabieram do roboty, czyli najpierw otwieram puszki, a później, jeżeli już poradzę sobie z tymi puszkami, a mam nadzieję, że sobie oczywiście poradzę, to wtedy wrzucę to w jedną całość i zrobię z tego sałatkę. Zobaczcie zresztą sami. Przyrządzamy naszą polewę, czyli wlewamy jogurt naturalny. Myślę, że taki kubeczek jogurtu wystarczy w zupełności. Ja dzisiaj nie będę aż tak dużo tego robił. Zrobię ze trzy porcje, resztę owoców sobie zostawię na jutro. Jutro też to przyrządzę. Ups, tak to bywa, właśnie spadł banan. Do tego trochę soku z cytryny. No i tak jak mówiłem, można na przykład trochę wrzucić, trochę wrzućmy gruszki. Jeszcze do tego brzoskwinie, jedną połówkę i na przykład dwie papaje i garstkę mało ananasów. O. I to wszystko miksujemy razem ze sobą. No i tym oto sposobem uzyskaliśmy bardzo fajny sos do tego naszego dania.
Może nie widać go za, za bardzo, ale naprawdę będzie wyśmienity. No i to tyle tak naprawdę. Teraz wszystko trzeba wrzucić do jednego pojemniczka. Zresztą zobaczycie za chwilę sami. No i co? Mamy już jakąś salaterkę, miseczkę. Wrzucamy tu trochę tych naszych owoców, tak? Czyli papaja, ananas. Do tego gruszeczkę. Ciach, ciach, ciach. Jeszcze brzoskwinka do tego. No i uzyskaliśmy coś tak fantastycznego. To oczywiście polewamy naszym sosem. Taki gęsty właśnie wyszedł. To jest taki, można nawet powiedzieć, że to jest jogurt, po prostu jogurt wieloowocowy. Tak, bo wzięliśmy jogurt naturalny, zmiksowaliśmy z owocami, wyszedł nam taki jogurt wieloowocowy. To jeszcze możemy posypać cynamonem dla smaku. Nie każdy lubi cynamon, ja na przykład cynamon uwielbiam. Nie uwielbiam go wyjmować z tego, z opakowania. Dobra. Mamy posypany cynamonem. Czy jakąś na przykład jeszcze dekorację. Możecie na przykład jakąś czekoladę na to zetrzeć jeszcze ewentualnie. Albo na przykład umieścić jakiś wafelek. Ja właśnie znalazłem wafelek, więc ten wafelek tu umieszczam. Do tego ładnie ciach. Wafelek. Można jeszcze na przykład przybrać tu gruszką. I mamy piękny i na pewno pyszny i zdrowy deser rajski, daj, deser, deser rajski, rajski owocowy deser. Zawsze pyszny i zdrowy. Smacznego.